Siemano przez kolano, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wojan i spójrzcie, co się wydarzyło ostatnio. W ostatnim odcinku skończyłem odcinek w tym miejscu tutaj, w tym tutaj miejscu, słuchajcie, tu gdzie jestem i spójrzcie na to, co się zmieniło. LOL, ta wyspa jest jakaś po prostu zmieniona, spójrzcie, tutaj mamy skrzyneczkę, zaraz sprawdzimy, co jest w środku. Tutaj jest mini drzewko, patrzcie, tutaj w ogóle mnie odcięto, tam jest jakaś informacja. Nie wiem, co tutaj się wydarzyło, ludzie. E, czy ja mogę iść do tej wyspy? Mam nadzieję, że tak. Czy to jest po prostu moja teraz prywatna wyspa? Zrobiono dla mnie taką właśnie prywatną wyspę i mogę się tutaj tak zacząć jakby rozwijać od zera. Mam nadzieję, że tak, bo wcześniej zostałem zostawiony właściwie bez niczego, a teraz coś mi jednak tutaj ktoś dał, więc uwaga, sprawdźmy, co tutaj jest. Uuu, mamy wiadro lawy, lód, e, nasiona pszenicy oraz sadzonka dębu, czyli będziemy mogli zrobić e, na pewno ten, jak się nazywa, cobblestoniarkę, no, no wiecie o co chodzi. E, na samym początku widzicie, mam dosyć dużo już kobla, więc dobrze, szkoda, że nie mam wiadro z, la, e, z tą, z wodą, bo jakbym miał dwa wiadra z wodą, to bym mógł więcej tego zrobić, a tak to nie mogę. No i co, póki co nie mogę chyba wchodzić na wyspę tam, e, Paliona i Matrunera. Sprawdźmy sobie na samym początku, co tam jest e, napisane na tych tabliczkach poniżej, bo słuchajcie, tam jest chyba jakaś po prostu tajna, ukryta wiadomość do nas. Nie wiem, czy to zrobił on, w sensie mi taki, takie tutaj taką wysepkę, widzicie? To jest ewidentnie wysepka dla mnie. Wcześniej tutaj była wysepka, ale ta taka z grzybkami. Pamiętacie zresztą, jak oglądaliście ostatni odcinek. A teraz widzicie, co tutaj się wydarzyło? Widzicie? Jakieś naprawdę dziwne rzeczy, więc sprawdźmy sobie na, na, na samym początku te skrzyneczki. Nie chciałbym również spaść z wysokości, więc muszę tutaj uważać, jak będę schodził. E, dobra, więc uwaga, cyk, schodzę. Oj, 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 dobra, jestem. Jejku, jak ja mam mało H P! Muszę zaraz szybko ogarnąć sobie jakieś jedzonko. I jeszcze tutaj sobie spadnę. I tutaj, dobra, ale zanim to jeszcze przeczytamy, słuchajcie, pamiętajcie oczywiście zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, a dodatkowo wbijajcie do sklepu na wojanshop kropka p l, link jest w pierwszej linijce opisu, bo na przykład takie przekozackie bluzy, są też koszulki i nie tylko, więc polecam. I pamiętajcie, że każdy przedmiot zamówienia otrzymuje takie oto zdjęcie z autografem moim, rę-, ręcznie podpisywanym kompletnie za darmo, więc zapraszam, pierwsza linia w opisie, a my przeczytajmy sobie, co tu jest napisane. Wojtku, jesteśmy przyjaciółmi, lecz niestety ostatnie twoje czyny spowodowały, że nie możesz u nas być. Pozdrawiam, M i P. No, czyli oczywiście Matruner i Palion. Czyli to tutaj zrobił Matruner i Palion. Po prostu ze względu na to zostawili mi też tą wysepkę tutaj. Patrzcie, wysepkę tutaj, na której będę mógł sam e, sobie zbierać surowce. Okej, czyli oni mi to wszystko jakoś chyba zostawili. Dobra, dobra, albo, albo to on zrobił, albo on zrobił, a oni po prostu powiedzieli, że, że nie można. Nie wiem, jeżeli wy wiecie, to dajcie znać na dole w komentarzach, czy to zrobił Palion, czy to zrobił Matruner. A my sobie chodźmy teraz szybciutko tutaj do góry z powrotem na naszą wysepkę, bo oczywiście będziemy musieli zacząć się rozwijać. Tak, dzisiaj zajmiemy się rozwijaniem tej wysepki. Trzeba będzie o nią dbać, ponieważ nie wiadomo, jak długo tutaj zostaniemy.
Oj, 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 już jestem tutaj, dobra, to muszę skręcić, cyk, idziemy. Muszę naprawdę uważać, żeby nie spaść z tym ekwipunkiem, który mam, bo to jest jedyny ekwipunek, który właściwie na obecną chwilę mogę użytkować. Dobra, cyk, jesteśmy, okej. Robi się tak swoją drogą już ciemno, więc wiecie co? Ja tu postawię pochodnie, żeby było już, wiecie, tak, żeby było porządnie e, i żeby mi się tutaj mobki żadne nie respiły, bo wtedy byłoby niefajnie, gdyby tak nagle mobek mi się tutaj zrespił. I wiecie co, na wszelki wypadek odłożę rzeczy, z których za dużo nie będę korzystał, więc cyk. W ogóle skąd ja mam rudę węgla w swoim E Q? Ej ludzie, no nie pamiętam tego. A, ej, słuchajcie! Bo ja kiedyś jedwabnym kilofem wykopałem niektóre rzeczy u mm, Paliona i Matrunera na tamtej ich wyspie, więc możliwe, że to po prostu są też pozostałości z tego. Dobra, e, cobblestoniarkę będę musiał jakoś ogarnąć, ale nie wiem do końca, jak się ją robi. Będę mógł, ale potrzebowałbym drugiego wiaderka wody. No chciałbym zrobić jakąś farmę, słuchajcie, nie mam za dużo jedzonka. Na początku zaj- zajmijmy się ścięciem tego drzewa. Na samym początku chcę je na pewno obudować. O, mam sadzonkę! Dobra, to skoro mam sadzonkę, to postawmy sobie od razu tutaj drugie drzewko, okej. A to drzewko sobie zetniemy, okej, więc lecimy z tematem, słuchajcie. Tam jest jeszcze, m, trzeba uważać, trzeba każde, dosłownie każde. O nie, dobra, muszę zebrać to jedno tutaj, to, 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 to i będziemy już półpłytki kłaść. Gdzie to spadło? Ja cię kręcę na krawędzi, to było, widzieliście to? Milimetry, ludzie, milimetry i bym stracił pierwsze drewienko tutaj. Ja cię kręcę, dobra, cyk, robimy szybciutko teraz półpłytki i z półpłytek będziemy się budować, tak. No bo inaczej to byśmy po prostu marnowali cobblestone'a. Półpłytki e, zabierają jakby mniej cobblestone'a, co nie? E, więc cyk, cyk, zabudujemy to sobie. E, no i dobra, czy jest taka sama szansa na wypadnięcie sadzonki rozwalając liście e, i taka sama, kiedy liście... Ojejku, prawie, o, już się bałem, że spadłem. Czy taka sama szansa jest na to, że jak rozwalę liść, wypadnie z niego sadzonka, czy po prostu większa e, szansa jest wtedy, kiedy ten liść sam się z- rozwali? Dobra, nie wiem, ale porozwalajmy te liście. Mam nadzieję, że coś z tego wypadnie. O, tu jeszcze jest, jeszcze jedno drewno jest, więc weźmy sobie je oczywiście. Jeszcze jedno, ja bogaty jestem! Ja bogaty. Okej, cyk i już teraz nie ma tutaj w ogóle drewna, więc rozwalmy sobie to i mam nadzieję, że jakaś sadzonka wypadnie. Come on, boy! No nie, no come on! Jedna chociaż! No nie ma żadnej sadzonki! To jest rozbój w biały dzień, moi drodzy. O, dobrze, że nie, z- nie zużyłem całego cobblestone'a, bo jeszcze muszę zrobić przecież piecyk. I słuchajcie, w tym piecyku od razu sobie przepalimy kuciaka. Kuciak sobie przepalimy, kuciaka. E, czekajcie, mam jakiś węgiel. Tutaj mam węgiel. Tylko nie wiem, czy ten węgiel... Czy dobrze będzie go zużywać, ale dobra, jeden węgiel to się nic nie stanie. Dobra, weźmiemy sobie, cyk. O, nice, mamy też level przy okazji, kozak.
Mam nadzieję, że kiedyś Palion i Matruner będą chcieli, żebym e, wszedł na ich e, wyspę jakby, co nie? Miejmy nadzieję, że kiedyś to się wydarzy. W ogóle porozglądajmy się tam dalej, może tam gdzieś dalej są kolejne wyspy porozmieszczane. No bo tylko dwie wyspy to byłoby trochę mało. E, dobra, no tam jest jedna, na dole może gdzieś? Mm-mm, nic nie widzę. A tutaj? E, e, też nic nie widzę. No tutaj jest jedna. Jestem ciekaw, czy tam jest jakaś skrzyneczka, słuchajcie. Może się tam podbudujemy, ale na samym początku chciałbym również troszeczkę ogarnąć tutaj tego dirta. Dirt jest mega, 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 mega ważny. Więc, e, dobra. Weźmy sobie teraz wodę, wiaderko z wodą. Uwaga, cyk. Musimy rozwalić chyba ten lód, co nie? Uwaga, rozwalamy go. Mam nadzieję, że będzie działać. To jest jedyna szansa, ludzie. Jest, mamy wodę! Dobra, ja się bałem, że to się jakoś zepsuje, nie? Dobra, robimy teraz coś na takiej zasadzie. Cyk, niech sobie ta woda spływa. Okej, spływaj sobie, spływaj. My sobie zeskoczymy to. Zeskoczymy sobie tu. Um, podbudujemy się, podkopiemy się tutaj. Pod spód, okej. I trzeba teraz w tym miejscu zacząć kopać tego dirta. Dirt jest mega, mega, mega ważny, więc najlepiej byłoby tutaj wybudować taką platformę, słuchajcie, bo każdy dirt jest na wagę złota. Pamiętajcie, że więcej dirta po prostu nie dostaniemy, więc jest to ważne, żeby go sobie teraz wykopać. Więc cyk, kopiemy sobie, kopiemy, wszystko zbieramy. Jak wypadnie chociażby jeden dirt, to się bardzo, ale to bardzo zdenerwuję. Mogłem w sumie zrobić sobie z tego jednego cobblestone'a, o, albo w sumie zrobię łopatę, no bo co ja będę tak się, wiecie, męczył tutaj długo. O, jedzonko! Tak, dawaj jedzonko, bo już mam mega mało. Uwaga, jemy kuciaka. Jest, kuciak zjedzony, dobra. No ale jeszcze troszeczkę tutaj, słuchajcie. Ale nice, mamy jednego ziemniaka. Słuchajcie, wiecie jaki to jest wynik? To jest kozacko, panie. Jakbym ja teraz, słuchajcie, tego ziemniaka zjadł na poprzednim odcinku, to ja bym już nie mógł go zasadzić. Ja o tym w ogóle nie myślałem. A teraz będę mógł bezproblemowo sobie go zasiać e, i bezproblemowo będę mógł sobie e, zrobić tych, e, tych ziemniaków więcej. Więc bardzo się cieszę, e, że to sobie tak jakoś ogarnąłem. Dobra, cyk, zeskakujemy sobie tutaj i teraz o wiele szybciej będzie się wykopywać e, tego dirta. Może nie o wiele, ale szybko. O, trzeba pamiętać, trzeba zostawić jedno, jednego dirciola, który nie będzie przetworzony jakby, wiecie, który będzie po prostu dirtem z trawą. O, bo do trawy już nie będziemy mieć nigdy więcej dostępu. To jest, a, dobra, spadło. To jest teraz jedyna e, szansa. Dobra, cyk. Póki co nam bardzo dobrze idzie. Chyba żadnego dirta nie ominęliśmy, słuchajcie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc dobra, zbierajmy sobie jeszcze to tutaj. E, słuchajcie, mączka kostna. Dzięki mączce kostnej będziemy mogli zrobić trawę. Dzięki trawie będziemy mogli zrobić nasiona. Okej, trzeba tak myśleć skyblockowo, wiecie o co chodzi. Graliście w ogóle kiedyś w, sky, w skyblocka? Dajcie znać na dole w komentarzach, czy kiedykolwiek graliście. Ojejku, tutaj jest ta woda nadal? Jest, dobra. Ej, mam nadzieję, że nie spadła tam ziemia. Czy mi się wydawało? Mam nadzieję, że nie, słuchajcie. Tutaj troszeczkę się narażam, bo nie obudowałem tego idealnie. <gasps> Czekaj.
Tam jest sadzonka, ostatnia sadzonka drzewa, muszę ją szybko zdobyć. Muszę ją szybko zdobyć, słuchajcie. Jest, dobra, nie zauważyłem, że tu jest sadzonka drzewa na tym. Ja cię kręcę, jakbym ją stracił. To byłby dramat, ludzie. To byłby po prostu dramat. Nie, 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 to jest za bardzo już ryzykowne. Dobra, zeskoczymy sobie jeszcze tutaj. Te dwa klocki jeszcze zniszczymy. O, trzy, trzy, już chciał jeden spaść, dobra. I zrobimy tak, weźmiemy sobie jeszcze ten klocek, dobra. Ten, ojejku, zrobiło się ciemno, dobra, teraz szybko muszę postawić pochodnie, bo zaraz tutaj może być naprawdę nieprzyjemnie. Cyk, okej. I teraz na górę jeszcze wpływamy, okej. I tutaj zostawimy taki e, bloczek. O nie, łopatą to zrobiłem przez przypadek. Ja cię kręcę. Gdyby to był ostatni dirt, a ja bym tak łopatą zrobił. Dobra, zrobimy to w ten sposób. O, i teraz to zarośnie, okej, kozacko. Dobra, cyk, na takiej zasadzie. No i co, słuchajcie, no teraz ładnie nam to wszystko wyszło. Mamy wszystko obcykane. Um, tutaj będziemy mieć platformę, taką piękną. Weźmy sobie tego cobblestone'a, rozwalmy. Okej, skrzyneczka. Co mamy jeszcze w skrzyneczce? Jeszcze mamy ziemię, ale ziemię już mieliśmy wcześniej. A nie, to jest ta ziemia chyba nasza. E, dębowa tabliczka, nie wiem po co mi dębowa tabliczka. Nasiona pszenicy to będziemy sobie mieli na spokojnie, żeby tam mi się nic nie zrespiło zaraz, miejmy nadzieję. Dobra, e, to co teraz? E, cobblestoniarkę fajnie by było ogarnąć, ale to ogarniemy później. Słuchajcie, cobblestoniarkę można zawsze sobie ogarnąć właściwie. Teraz ja bym chciał zrobić farmę, patrzcie. E, farma byłaby gdzieś tutaj, ponieważ potrzebujemy jedzonka, ziemniaki potrzebujemy, więc ogarnijmy sobie właśnie tak, właśnie farmę i zrobimy to na takiej zasadzie, że pod dirtem będzie cobblestone. Z tego względu, że, um, że jakbym chciał tą farmę zniszczyć, to znowu bym musiał budować platformę pod cobblestone'em, co, bo w sensie pod dirtem, żeby to wiadomo nie spadło. E, a tak to po prostu wiecie, sobie ładnie to weźmiemy, już teraz zrobimy i potem nie będzie już problemu, więc cyk, okej. Teraz tutaj zabieramy tą wodę, wlewamy ją tu. Co jest? Co to się zbagowało, czy co? Ej no, co jest? Czemu to się wy, nie wyle... O, dobra, zrobiło się. Ja cię kręcę, nie wiem co tam się działo. E, dobra, mamy na szczęście motykę, więc cyk, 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 motyka i lecimy. Nasiona pszenicy i ziemniak. Ziemniak to jest obecnie najcenniejsza rzecz. Naprawdę, więc uwaga. O nie, zepsułem to! Ty, już na wstępie to psuję, dobra. E, zróbmy tutaj coś takiego, patrzcie. To będzie przekozackie, będzie to mega ładnie wyglądać. O, coś takiego. Takie pole uprawne, takie super malutkie. Trzy kratki na trzy kratki, widzicie? Ej, super to wygląda. Dobra, więc siejemy tutaj pszenicę. Okej, a tutaj ziemniaczka jednego. Ten ziemniaczek jest najcenniejszym ziemniaczkiem. Dobra, to możemy w sumie póki co rozwalić. Siup, okej. Dobudujemy. Ej, ile mi zostało cobblestone'a?
Już tak mało? Ej! Ten cobblestone znika szybciej niż myślałem. Dobra, to wiecie co? Nie, nie mogę już go marnować. Muszę zrobić cobblestoniarkę. Ale w tym celu musiałbym zebrać jeszcze tamtego kobla. Dobra, wiecie co? Na wszelki wypadek odłożę te rzeczy, bo są zbyt cenne. To drzewko już sobie posadzimy tutaj. Niech sobie rośnie, słuchajcie. To jest bardzo ważne. Ehm, no i co? Tutaj odłożymy jeszcze dirta. To odłożymy, to odłożymy, to, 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 to. Weźmiemy sobie, zrobimy kamienny kilof, bo nie chcę żelaznego kilofa narażać. Wiecie dobrze, że to jest dosyć duże narażanie, żeby tak po prostu sobie go trzymać na takich wysokościach. Będę go brał tylko jak będę miał pewność, że nic się nie stanie. Dobra, cyk, teraz wchodzimy sobie tu. Siup! Oj, trochę straciłem H P, ale spoko, żyję. I teraz rozwalimy tą platformę tutaj. Bo ta platforma da nam trochę kobla, a sama w sobie po prostu jest nie, e, niepotrzebna. Patrzcie, ilu tutaj jest ziemniaków, ja bym je tak chciał. A co to tam jest? Oni mają niedźwiedzia polarnego. Co? Ej, no to jest niemożliwe po prostu, jak oni są już rozwinięci. Zazdro, nie? Zazdro. Słuchajcie, zrobimy tutaj taką platformę. Um, no i trzeba będzie zrobić tą cobblestoniarkę. Co jak co, trzeba będzie ją zrobić. Chciałem to odłożyć na później, no ale nie ma raczej e, innego wyjścia. Musimy to zrobić teraz. Jeszcze tam będziemy mogli pójść. Ale to oczywiście w kolejnych odcinkach, więc subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco z całym Skyblockiem. Ej, gdzie tam spadł ten cobblestone? Bo chyba go... Co jest, zbagowany jest ten cobblestone? Nie wypadało z niego przez chwilę nic. Dobra, tutaj już mamy piętnaście cobblestone'a, więc tyle dobrego. Wskoczmy sobie tu, okej. Dobra, no i co? Teraz zrobimy sobie pół płytki cobblestone'owe kolejne. trzydzieści, mam nadzieję, że nam trzydzieści wystarczy. E, cobblestone'arka będzie tutaj, słuchajcie. Z tej strony będzie. Tu właśnie, w tym miejscu będzie cobblestone'arka. Nie wiem dokładnie, jak ja mam ją zrobić. Nigdy tej cobblestone'arki, tak wiecie, nie ogarniałem za bardzo. Wodę mamy tutaj, będziemy musieli tą wodę zabrać. O nie, no to będzie problem, bo ja wtedy co ja zrobię z moimi uprawami? Że ta woda nie ten, nie będzie jej. Chyba że tam będzie jakaś woda jeszcze jedna chociażby. No nie wiem, muszę, potrzebuję jedną wodę, a może... Zresztą, dobra, wiadro mam. Mógłbym się w sumie wkraść na wyspę Paliona i Matrunera i zabrać jedno wiaderko wody. Dajcie znać, czy to jest jakiś plan. Czy można, czy moglibyśmy tak zrobić? Dajcie znać, bo co my zrobimy z jednym wiaderkiem? Potrzebujemy dwa, no koniecznie. Chyba że tam jest, no nie wiem, zobaczymy. Ehm, dobra, tak czy siak na obecną chwilę ehm, weźmy sobie jeszcze więcej cobblestone'a, weźmy sobie wiaderko lawy i już tą cobblestone'arkę sobie tutaj ogarniemy. Nie wiem dokładnie, jak właśnie się ją robi, e, więc czekajcie, zrobimy to na takiej zasadzie. Cyk, tutaj chyba woda powinna spadać. Dobra, czekajcie, cyk, cyk. E, cyk, na takiej zasadzie. Dawaj mi to, dawaj mi to, te tutaj, tą wodę tutaj dawaj mi. Niestety. No ja nie wiem, czy to przetrwa długo, czy nie, ale zaraz zobaczymy. Dobra, cyk, wylewamy wodę. Okej, woda spada tutaj. Trzyma się póki co, dobra. Oj, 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 oj.
Ja cię kręcę, prawie spadłem! O lol, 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 to było niebezpieczne, ludzie. O, o, ja już jestem naprawdę zestresowany w tym momencie, co ja tutaj zrobiłem, nie? Co ja tutaj zrobiłem? Dobra, rozwalamy teraz tą wodę i sprawdzamy, czy to będzie działało. Uwaga, cyk, woda wpływa tu, okej. I teraz w tym miejscu powinien pojawiać się cobblestone. Um, czekajcie, tu będę ja, okej, tu będzie cobblestone, tutaj będzie lawa. E, dobra, więc teraz połóżmy tutaj cobblestone. Tutaj będzie lawa. Uwaga, coś takiego. I uwaga, sprawdźmy, czy to zadziała. Come on, błagam, jak to nie zadziała. Chociaż zastanawiam się, no słuchajcie, jeżeli ta lawa tutaj jest, no nie wiem, czy, czy ja, jeżeli ja ją tutaj rozleję, tą lawę, w tym miejscu, to zrobi się coś takiego. Okej. Czyli ta lawa nawet, dobra, czekaj. Ta lawa musi minąć trochę czasu, widzicie? Musi minąć trochę czasu, zanim ta lawa się tutaj stworzy. Więc ona prawdopodobnie po prostu zrobi się w, o, z obs, w obsydian się chyba zmieni. Bo słuchajcie, ta woda strasznie szybko leci. Dobra, a czekajcie, gdybym zrobił jedną kratkę. Na wszelki wypadek, dobra. Bo słuchajcie, na wszelki wypadek zrobię tutaj jedną kratkę jeszcze odstępu. Patrzcie, cyk, na takiej zasadzie. Cyk, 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 okej. Teraz tutaj lawa. Tutaj będzie cobblestone. <gasps> Dobra, a tutaj będzie woda. Teraz na pewno nie ps- zepsuje się to, więc chyba powinno tak działać. Dobra, uwaga. Oj, prawie tam spadłem. Sprawdzamy, ale boję się, dobra. Nie no, w obsydian się to nie zmieni, uwaga. O lol! Co się tutaj stało? Ej, to nie tak powinno wyglądać. Dobra, nie, zabieramy szybko tą wodę. To nie tak powinno wyglądać, ludzie, coś jest nie tak. O, już wiem, jak to powinno być. Ja cię kręcę, dobra, głupek ze mnie, słuchajcie, głupek. No przecież, że już wiem, jak to powinno być, patrzcie. Tutaj w ogóle nie powinno nic być. Słuchajcie, tutaj powinna być pustka, tutaj powinna być. Tak, i wtedy ta woda nie będzie spływała dalej. Okej, dobra, dawaj, dawaj mi to. Okej, i uwaga, sprawdzamy, czy teraz będzie to działało. Teraz leci to na dół i patrzcie na to. Patrzcie, Wojtek to wykminił, uwaga. No. Jest! Działa, działa! Mamy cobblestoniarkę u Wojana do białego rana. I ja to sam wykminiłem, słuchajcie, ja nie, nie szukam poradników jakichś, nie oszukuję, słuchajcie. Sam robię cobblestoniarki, ludzie, sam. Ej, no coś pięknego, moi drodzy, coś pięknego, żem tutaj zrobił teraz. Ale się jaram, no, bo wiecie, bo ja to sam zrobiłem, nie? Nie szukałem w internecie, ale się jaram. dziewiętnaście kobla, także patrzcie, jak to w ogóle szybko się robi. Oj, wykrakałem.
O, teraz patrzcie, no tak szybko, że to jest masakra po prostu. Mogę non stop po prostu teraz trzymać kursor i jazda. Niech tam się robi, słuchajcie. Ja sobie tutaj posiedzę, co nie? Ja sobie posiedzę, fajnie będzie, fajnie, ale fajnie. No słuchajcie, i już mamy prawie pół staka cobblestone'a. Ale się to zbiera szybciutko. Coś pięknego. I jeszcze jeden. Dobra, mamy pół staka. To my sobie to w takim razie teraz zostawimy. Um, przy tym czymś trzeba będzie zrobić e, farmę chyba, bo in innego wyboru chyba niestety nie ma, słuchajcie. Rozwalmy sobie tego ziemniaka, dobra. Musimy tutaj zrobić farmę. Innego wyboru po prostu nie widzę, e, przynajmniej na obecną chwilę. E, może później coś się wymyśli, ale przynajmniej teraz niech ten ziemniaczek tutaj będzie zrobiony. Niech on już wyrośnie, słuchajcie. Damy tutaj jeszcze ładne słoneczko tutaj, słoneczko. Hehe, patrzcie jak będzie. A czekaj, to mogę, to mogę zepsuć? Czekajcie. Czy ja mogę zepsuć? Mogę zepsuć. Ojejku, nie ziemniaka, ale dobra, to... Dobra, zepsułem to e, i nic się nie stało, więc luz. Teraz zepsuję jeszcze to, okej. Położę tutaj dirciola. Zrobię go w ten sposób i niech już ten ziemniaczek tutaj dorasta. Nice. I pszenica w sumie też. Zbieramy, zbieramy, okej. No i pszenica też niech dorasta. No i mamy dwa w jednym, moi drodzy. Okej, wszystko tutaj będzie się ładnie teraz rozwijać. Moim zdaniem nasza wysepka już tutaj coraz lepiej będzie się już tylko prezentowała od dzisiaj. Jeszcze z tej strony może zrobię, mm, e, słuchajcie, więcej tego dirta. Co wy na to? Może po prostu dam... O, to już? Nie, to nie rośnie, dobra, wydawało mi się. O, ale widzicie? Jest e, woda w tym, jest tutaj, działa, działa ta woda. Więc weźmy sobie jeszcze te nasionka i te nasionka również damy tutaj. Cyk, cyk, cyk. Kozak, ludzie, to będzie najlepsza wyspa na świecie. Najlepsza wyspa ever, więc e, subskrybujcie kanał oczywiście razem z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków właśnie z tego Skyblocka u Wojana do białego rana. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek podobał. Um, no co, zostałem tutaj uwięziony, ale damy sobie radę. W kolejnym odcinku oczywiście sprawdzimy, co będzie na kolejnych wysepkach. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Puu!